Witam Was bardzo serdecznie na kanale Old Bike Restorations. W ostatnim, chyba siódmym odcinku poświęconym budowie roweru gravelowego za 700 zł, w którym chciałbym pokazać, do jakiego stanu ostatecznie doprowadziłem ten rower, a to zgodnie z modyfikacjami zaplanowanymi, o których opowiedziałem w chyba ostatnim albo przedostatnim odcinku. Tego Was przepraszam, że już nie pamiętam dokładnie, ale jak sobie sprawdziłem, to to jest projekt, który zacząłem realizować dokładnie rok temu, a nawet więcej niż rok temu, bo to było chyba jesienią zeszłego roku. Natomiast teraz mamy grudzień 2023, no i projekt w końcu dobiegł końca. Słuchajcie, planowałem ten rower ostatecznie wykonać za kwotę około 1200 zł. No bo jeśli dobrze pamiętacie, tutaj kwestia taniości i tego, żeby to był projekt budżetowy, była dla mnie kluczowa. No natomiast nie udało mi się to, bo w momencie, kiedy weszły kwestie jakby wyglądu, wizerunku tego roweru, no to mnie trochę poniosło i w sumie projekt zamknął się kwotą ponad 1400 zł, co i tak uważam, że za już właściwie w tej chwili pełnoprawnego gravela to jest niezła kwota, zwłaszcza że to jest rower złożony praktycznie na nowych częściach, no może z pominięciem ramy i kół. Cała reszta to są nowe podzespoły. No dobra, słuchajcie, to może Wam opowiem, co nowego wskoczyło. Tutaj widzicie stery. Stery są nowe. Nawet nie o to chodzi, że tamte stare były złe, tylko po prostu chciałem, żeby te były nowe, czarne, jednolite, żeby pasowały do wizerunku roweru. Jak widzicie, wskoczyła też nowa farba. Lakier został zgodnie z planem oddany do lakierni proszkowej, gdzie go wypiaskowali i polakierowali na nowy kolorek. Miała być taka śliwka. No nie do końca to wyszło, ale no to już kwestia, że tak powiem, ocenna. Powiedzcie w komentarzach, czy ten kolorek Wam się podoba. Kolejna nowa część, którą właśnie widzicie na ekranie, to jest sztyca. O sztycy zaraz Wam opowiem. Natomiast tutaj pierwsza zagadka, <clears throat> bo oczywiście stary suport, ponieważ miał lekki luz, a ponieważ był też suportem starego typu, czyli takim z wkręcanymi miskami, z osobno z ośką, nie był to taki kompakt jak ten, co próbuję właśnie zainstalować, no to po zdemontowaniu go po prostu go wyrzuciłem, co było błędem. Zawsze Wam mówię, nigdy nie wyrzucajcie starych części, a ja go wyrzuciłem. No i nowy suport BSA okazało się, że nie pasuje, bo jest za mały. No i musiałem uruchomić mocno internet, żeby spróbować ustalić, co poszło nie tak i jaki suport będzie tu pasował i dlaczego to nie jest najbardziej znany i najczęściej stosowany w Europie popularny standard BSA dla suportu.
Tylko okazało się, że jest to inny standard. No, rozwiązanie na końcu filmu. Udało się ten problem jakoś okiełznać. Jeśli już teraz wiecie, jaki tu powinien być zastosowany suport, to napiszcie w komentarzu. To będzie taki mały, mały quiz dla takich składaczy rowerowych jak ja. Dobrze, wracając do tego, co nowego wskoczyło do roweru. Czyli tak, wypiaskowana rama polakierowana lakierem proszkowym. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest ta sztyca. Słuchajcie, tutaj był taki jakiś nietypowy standard, znaczy nietypowy, chyba jeśli dobrze pamiętam 25 mm średnicy miała sztyca. I chodziło o to, że ona była taka stalowa, w kolorze metalu, była brzydka i przede wszystkim była pozbawiona tego zintegrowanego jarzębka do montażu siodełka, tylko była taką po prostu prostą rurką. No i chciałem coś lepszego zamontować, coś, co będzie też się lepiej prezentowało. I w tym standardzie, w tym średnicy nie udało mi się znaleźć takiej nowoczesnej sztycy. Były tylko takie proste rurki, albo srebrne, albo czarne. Ale zorientowałem się, że Decathlon ma w swojej ofercie taki produkt, to jest taka sztyca z takimi dwoma jakby klinowymi wkładkami, <clears throat> które można wsadzić w rurę podsiodłową i wtedy no można do jakichś takich niestandardowych rur podsiodłowych zastosować. I to tutaj zostało wykorzystane. Fajnie to wygląda, fajnie się trzyma. Ta sztyca chyba jest jeszcze ciut cieńsza, w związku z tym chyba ma tam w okolicach 24 mm, a co sprawia, że może też jakoś tam lepiej będzie sprężynowała, mimo że jest aluminiowa i jakąś tam odrobinę komfortu do tego roweru wprowadzi. Dobrze, tutaj słuchajcie, widzicie montaż hamulców tarczowych, o których już wcześniej mówiłem. Udało się je zamontować, bardzo fajnie pracują. Udało się je też tak ustawić, że tarcze nie ocierają o klocki. Także z tego mojego spawania i tej metody, którą też pokazuję w jednym z filmików, jak to zrobić, żeby właśnie równo te uchwyty zamocować. No jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, ile to wytrzyma, bo tam pisaliście mi w komentarzach, że to takie smarkanie, takie spawanie, jakby to prześwietlić, to te spawy są nic nie warte i tak dalej. No nie zaprzeczam, ani też nie zgadzam się z tymi opiniami, no to tak naprawdę czas pokaże. Dobrze, słuchajcie, w związku z tym, że tutaj jak widzieliście zamontowałem kierownicę, która już była razem z tym całym okablowaniem.
Okazała się potrzeba wymiany przedniej linki hamulcowej. No, dlaczego? No bo ona była krótsza, ponieważ wcześniej był tutaj hamulec typu cantilever, który był hamulcem obręczowym, a teraz mamy hamulec tarczowy, który jest przy piaście koła, no więc linka jest do tego dłuższa, potrzebna i ta, która była do tej pory, no zwyczajnie by nie starczyła. Natomiast pomyślałem sobie, że skoro już wymieniam ten pancerz i tą linkę, a wiem, że przy tarczówkach no, jakość tych pancerzy i linek ma ogromne znaczenie dla późniejszego ich działania, no to zdecydowałem, że od razu wymienię pancerz na Jagwire Cap SL, czyli ten taki no prawie, prawie najlepszy ze stajni Jaguara, bardzo sztywny, bardzo, bardzo odporny na kompresowanie się w czasie ściskania klamki hamulcowej. A skoro wymieniamy pancerz na taki porządny, no to linka też wskoczyła od Jaguara, ta taka stainless szlifowana. I faktycznie powiem Wam, że jest to odczuwalna różnica. Ta lineczka jest dużo bardziej taka śliska i się w tym pancerzu jakby tak dużo swobodniej porusza. Także to był dobry pomysł, żeby to zrobić, żeby to wymienić. No i teraz widzicie, jak tutaj przymierzam długość pancerza, żeby go przyciąć na odpowiednią długość. Pancerz przycięty, zakładam go razem z linką. I żeby się dostać do tego pancerza, bo pancerz przy tych klamkomanetkach, pancerz hamulcowy poprowadzony jest pod owijką, no to musiałem odwinąć tą starą owijkę, nie do końca, ale do momentu klamki, klamkomanetki. No i jak ją odwijałem, to po pierwsze ona się trochę uszkodziła, a po drugie no zorientowałem się, że to jest jakaś taka kurcza strasznie cienka szmatka. Tej pianki tam jest, nie wiem, czy może milimetr. I doszedłem do wniosku, żeby po pierwsze to dobrze wyglądało, a po drugie, żeby był komfort jazdy, no to nawinę drugą owijkę. Czyli tą starą zostawię, owinę ją tak, no już jakby bez tam większego zwracania uwagi na estetykę i na nią przyjdzie druga owijka w tym samym kolorze. No wiem, że to jest coś, co często ludzie jeżdżący na gravelach praktykują, żeby mieć <clears throat> bardziej miękko, żeby mieć większy komfort. No i tak samo ja zrobiłem. Tutaj o, zobaczcie, jak po zainstalowaniu tego nowego pancerza i linki, po wyregulowaniu hamulca, jaki się udało skok klamki uzyskać. Hamulec bierze tak mniej więcej w połowie skoku, więc no bardzo dobrze moim zdaniem. No i tutaj Tutaj zawijam tą starą owijkę, już tak trochę byle jak, no bo tak jak powiedziałem, na końcu filmu zobaczycie, że jeszcze jedna owijka zostanie na tą starą owijkę zamontowana. No więc znów kolejne koszty się pojawiły, bo linki i pancerze, co prawda tylko do przodu, bo z tyłu już zamontowana była taka dobra linka i ja jej nie przycinałem. Może wyglądało to nie najlepiej, nie najprofesjonalniej, że taki zwój linki jakby przy hamulcu wisiał, no ale wiedząc, że będę robił tą przebudowę, zostawiłem sobie po prostu tą linkę, żeby potem no, nie musieć wymieniać na nową, no bo to rozwiązanie z tymi hamulcami cantilever, ono no jakby od początku było tylko tymczasowe. Natomiast wymieniłem w tych tylnych hamulcach tylko pancerz. Tutaj widzicie właśnie linkę do tylnego hamulca. Pancerz, ten nowy pancerz jest tutaj, to jest ten kawałek, który widzicie, który wychodzi z ramy. Natomiast to, co wychodzi z kierownicy, to jest stary pancerz. Dlatego zastanawiałem się, jak połączyć te dwa stare pancerze, bo już nie chciałem odwijać owijki również po prawej stronie kierownicy. I no, zamontowałem tą taką baryłkę regulacyjną, która jest jednocześnie dla mnie taką przejściówką między dwoma pancerzami. Czyli ten kawałek pancerza, który jest poprowadzony pod kierownicą, to jest zostawiony stary pancerz, natomiast ta zasadnicza część pancerza, która idzie właściwie od główki ramy aż do samego zacisku, no to jest ten nowy pancerz Jaguara i też to sprawiło, że hamulec fajnie działa, bardzo jest sztywny, nie ma tam żadnej gumowatości w tym układzie, a tego się najbardziej obawiałem, bo wiadomo, do przedniego hamulca zawsze linka i pancerz są krótsze, więc no jakby mniej miejsca jest, mniej tolerancji jest na tą gumowatość, natomiast do tylnego hamulca no to mamy dużo dłuższą linkę, dużo dłuższy pancerz i no i ma się co kompresować. Ale tak jak mówię, polecam Wam w pełni te pancerze Jaguara Cap SL antykompresyjne. One są z takim dodatkowo wkładem chyba kewlarowym i no są mega, są zresztą jak się je bierze do ręki, to się czuje, że one są naprawdę mega sztywne. Dobra, tutaj prowadzę linkę i pancerz do przerzutki, bo słuchajcie, pomimo tego, że nie zainstalowałem tej korby, no bo miałem ten problem z tym suportem, no to stwierdziłem, że zrobię montaż jakby całej reszty. Tutaj pewnie zauważycie, że pancerz mi wyskoczył z z uchwytu. No, to zostało potem poprawione. Pomimo, że miałem ten problem z korbą, no więc nie mogłem jakby dokończyć montażu napędu, no to stwierdziłem, że złożę rower właściwie w 100% no, poza założeniem korby i łańcucha i wyregulowaniem przerzutek, no bo nie chciałem tracić dnia. Także dlatego tak może powiecie, że nie po kolei, że się powinno korbę zainstalować. No powinno się, natomiast ja tej korby nie miałem do czego przykręcić, bo nie miałem tego wkładu suportu i szczerze mówiąc wpadłem w pewnym momencie w lekką panikę, pomyślałem sobie, kurczę, po co ja ten stary wyrzucałem, wystarczyłoby ten luz skasować i byłoby dobrze. No i zacząłem szukać. No i sobie pomyślałem, no dobra, <clears throat> fajnie. Być może to jest tak zwany suport włoski. Ale z tego, co tam do tej pory wiedziałem, to się zorientowałem, że suport włoski to różni się tym od suportu BSA, że obie miski wkręca się w prawą stronę, czyli tak, no, nazwijmy to po bożemu, jak każdą inną śrubkę. Natomiast nic nie wiedziałem o tym, czy on ma na pewno inną średnicę, bo tutaj, jak widzieliście, problem był z tym, że ten suport mi po prostu wpadał w tą mufę suportową. Czyli no, potrzebowałem suportu o większej średnicy misek niż BSA. No i tam sobie zacząłem mierzyć suwmiarką, zacząłem szukać, zacząłem googlować. No i ostatecznie wygooglowałem i kupiłem. No to zaraz zobaczycie. Mogę uchylić teraz rąbka tajemnicy, że faktycznie okazał się być to suport włoski, który no, różni się od suportu angielskiego, czyli tego BSA najbardziej popularnego, no nie tylko tym, że obie miski wkręca się w prawą stronę, czyli gwint jest inaczej poprowadzony, ale również różni się średnicą tych misek, bo w suporcie BSA te miski to mają tam średnicę około 34 mm z jakimś tam hakiem lekkim, natomiast suport BSA jest nieco większy, bo ma średnicę miski 36 mm, jeśli dobrze pamiętam. No i to się okazało strzałem w dziesiątkę. Na szczęście te suporty są dostępne, na szczęście są dostępne w normalnych pieniądzach, więc no, kupiłem, zainstalowałem, właśnie zaraz będziecie to widzieli na ekranie i wszystko fajnie działa. Tutaj oczywiście duża ilość smaru na gwint. No i tak to się ten suport prezentuje. O, widzicie, to jest M36 i to jest średnica jego misek w porównaniu do BSA, który ma tam 1,37 cala chyba, co daje jakieś 34 mm z lekkim haczykiem. No i widzicie, że faktycznie się wkręca w prawo.
Nie pamiętałem tego, szczerze mówiąc, jak rozbierałem ten rower do malowania, to nie pamiętałem, w którą stronę ja ten suport wykręcałem. Może jakbym to zapamiętał, to bym od razu wiedział, że to chodzi o włoski, a nie jakiś inny, no ale człowiek się uczy na własnych błędach. W ogóle jestem zaskoczony, bo słuchajcie, z tego co mi się udało ustalić, to jest rower czeskiej firmy Joka. Gdzieś tam w internetach wygooglowałem, chyba na OLX-ie znalazłem identyczny rower, tylko w nieco lepszym stanie, na którym zachowała się naklejka, którą ktoś na szczęście dość dokładnie sfotografował. No i z niego wynika, że to jest Czech Republic, firma się nazywa Joka. No i jestem zaskoczony, bo słuchajcie, pierwsza sprawa to ten włoski suport, który, tak jak mówię, jest rzadko spotykany w europejskich rowerach, tutaj w tej naszej części Europy zwłaszcza, no to dominuje BSA. No a druga sprawa, no to ten nietypowy standard tego wspornika kierownicy, co mnie też bardzo zaskoczyło, to chyba w drugim odcinku <clears throat> z montażu tego roweru w jego pierwotnej konfiguracji widać, że no właśnie tam jest wielkie zdziwko i zaskoczenie. <clears throat> No ale problemy są po to, żeby się na nich uczyć, problemy są po to, żeby je przezwyciężać i to się na szczęście udało. Rower ostatecznie, słuchajcie, udało się poskładać za kwotę około 1400 zł. No tak jak mówię, nie wszystkie wydatki były konieczne. Część wydatków to były wydatki podyktowane tym, że ja chciałem, żeby ten rower fajnie wyglądał. I z tych wydatków, które nie były konieczne, to jest tak, nowe siodełko, to jest ta sztyca, za którą chyba dałem 50 zł, siodełko chyba 30 parę złotych kosztowało. To są te opony Hutchinsona, które no nie musiały być wcale z brązowym bokiem, mogły zostać tamte Schwalbe Smart Sun, które były całkiem przyzwoite, no ale chciałem, żeby rower wyglądał. Za te opony dałem chyba stówkę. Kolejna sprawa, pedały jeszcze. No, pedały tamte były takie troszkę zbyt mocarne moim zdaniem, zresztą były używane, takie poobdzierane z lakieru, więc też kupiłem na AliExpress bardzo fajne pedały za 40 zł, aluminiowe, i one też tutaj do tego roweru wskoczyły, jak zobaczycie. Dodatkowo, nie wiem, czy kojarzycie, Marek, który testował ten rower na tym dłuższym dystansie, zgłosił problem, że blat korby ma bicie. No więc okazało się, że to nie blat korby miał bicie, tylko że to łańcuch miał bicie. Czasami się tak zdarza, że łańcuch jest po prostu jakoś źle wyprodukowany i jest taki zwichrowany. I tutaj faktycznie taka sytuacja miała miejsce, więc wymieniłem również łańcuch na nowy, jakiejś takiej lepszej firmy. Chyba ta firma się nazywa chyba Toya albo Taja.
No i tutaj możecie zobaczyć, jak działa napęd z tymi nowymi komponentami. Tutaj te przerwy w przeskakiwaniu to jest moment, w którym zmieniam przednią przerzutkę, żeby łańcuch nie tarł. Uważam, że jak na najtańszy zestaw osprzętu Shimano Tourney, no to działa to całkiem przyzwoicie. Przednia przerzutka też przerzuca w górę, w dół, nic się nie klinuje. Dało się to wszystko ustawić. Fajnie to współpracuje z tymi klamkomanetkami Micro New. Także słuchajcie, pod względem technicznym uważam, że projekt wyszedł bardzo, bardzo dobrze. No i słuchajcie, i 1400 zł, tak jak powiedziałem na początku, właściwie na nowych komponentach, to są te nowe pedały, o których Wam przed chwilą mówiłem, za 40 zł kupione na AliExpress z pinami i z łożyskami maszynowymi, tak jak deklaruje producent, także uważam, że bardzo fajna cena i bardzo przyzwoite pedały pasujące do tego roweru. No nie kupimy nowego gravela za 1400 zł na rynku. Tutaj właściwie taki mamy. No i słuchajcie, tutaj taki ostateczny, po złożeniu ostateczny look roweru. O, jest jeszcze ta nowa owijka, to już nie zdołałem chyba tego sfilmować, jak ją zakładam. Trochę się z nią męczyłem. Owijka to jest zawsze moja pięta achillesowa. Jakoś nigdy mi to nie wychodzi, więc tutaj długo z nią walczyłem. Obejrzałem jeszcze w internecie w trakcie składania dwa tutoriale, między innymi tutorial Wojtka z kanału WeRide, bardzo mu dziękuję, on to fajnie pokazuje. No i udało mi się ładnie tą owijkę owinąć. Powiedzcie oczywiście w komentarzach, bardzo Was proszę, standardowo, czy Wam się rower podoba, jak Wam się projekt ogólnie podoba, czy może Was zainspirowałem do przebudowania Waszego starego trekkinga na gravela, co byście zrobili inaczej, może jakie inne komponenty byście zastosowali. No, jak zawsze bardzo Was proszę, komentujcie.